Zostańcie ze mną, bo na samym końcu mam dla Was bardzo ważną informację. A kończy się, skończył się stary rok, rozpoczął się nowy. Mały raport dla Was, co się będzie działo i co się dzieje. Ten warsztat na pewno znacie z moich filmów. To jest tak, tak zwany nasz mały warsztat. E sześćdziesiąt trzy to poznacie na YouTubie już w, w przyszłym tygodniu. V-ka, która się wygłusza, z tego też pewnie zrobimy jakąś relację, ale nie o tym będzie dzisiejszy film. Pokażę Wam też kolejny warsztat, który też znacie z moich filmów, bo tutaj też się dzieją bardzo fajne rzeczy. Między innymi E dwadzieścia cztery, na który pan Mariusz czeka już prawie trzy miesiące, widzicie, ile jest kurzu na nim. To będzie bardzo, bardzo zaawansowana instalacja. Fiacika poznaliście w poprzednich materiałach, też, też jedzie do wykończenia, ale nie o tym. Stary rok się zakończył i wielkie podziękowanie dla Was, bo bez Was my byśmy się nie rozwijali, nie byłoby tego warsztatu, nie byłoby pracy, nie byłoby tych wszystkich realizacji. Mały raport dla Was, za co Wam chcę podziękować. Nasze kanały społecznościowe: YouTube cztery miliony dwieście tysięcy wyświetleń w ciągu roku, TikTok siedem milionów pięćset tysięcy wyświetleń w ciągu roku, Facebook milion, prawie półtora miliona wyświetleń w ciągu roku i Instagram mniej więcej, bo nie da się zrobić raportu rocznego, około sześćset tysięcy wyświetleń w ciągu roku. To Wy nas oglądacie, to Wy poświęcacie swój własny, prywatny czas na to, żeby śledzić nasze rela- relacje. Przeliczę Wam te, te cyfry w dni i w czas. Sam YouTube, cztery miliony dwieście tysięcy wyświetleń to jest dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset godzin, a to oznacza, że oglądaliście nas przez jedenaście lat w sposób ciągły. <laughs> Jak to się tak policzy, to odpala mi głowę. Dziękuję Wam bardzo za to. Wszyscy, całą firmą Wam dziękujemy za to, że poświęcacie ten czas, że dajecie nam swoje wsparcie tym, że pokazujemy te realizacje i przyjeżdżają następne. Oczywiście będziemy się dla Was rozwijać. Ta część warsztatu, którą tutaj widzicie, to już ją znacie. A tam się remontuje druga część warsztatu, którą Wam teraz pokażę. I to będą dodatkowe trzy stanowiska. Mieliśmy trzy stanowiska, będziemy mieć sześć stanowisk. Przyjmujemy dwie nowe osoby. Będzie płynniej, będzie lepiej. Wiem, że często długo czekaliście na odpowiedzi do, dotyczące wycen, ale było ich za dużo, więc sobie z tym nie radziliśmy, ale od nowego <clears throat> roku już sobie z tym poradzimy. Także wielkie podziękowania. I najważniejsze, konkurs. Prawie czterdzieści tysięcy w nagrodach do wygrania i dla Was najważniejsza informacja. Finał konkursu live w piątek, dziewiątego stycznia o godzinie osiemnastej. Na tym już wyremontowanym warsztacie będzie live, gdzie rozdam czterdzieści tysięcy złotych w nagrodach dla Was. Czekajcie na ten finał, to pierwszy live w naszej historii, pierwszy mój live na YouTubie. Ciekawe, jak nam wyjdzie, sam jestem ciekaw, ale zobaczymy. Zapraszam Was serdecznie i jeszcze raz wielkie podziękowania za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i dwudziesty piąty i czekamy na dwudziesty szósty, bo będzie jeszcze ciekawszy. Zaczynamy od razu bardzo grubo, bardzo grubą realizacją, powyżej dwustu tysięcy złotych budżet na audio w samochodzie B M W M pięć. Czekajcie, śledźcie nas i jeszcze raz wielkie dzięki za poprzedni rok i czekamy na ten przyszły.